Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mrAkumulator. Zapraszam Was serdecznie na odcinek, w którym wynajęliśmy Tor Łódź pod koniec kwietnia i zaprosiłem swoich serdecznych przyjaciół, Tomka i Pawła od Syrenki i Sławka od Elektrycznego Malucha, którego widzieliście już trochę ponad rok temu. I zaprosiłem właścicieli tych elektryków, aby zobaczyć, jak będą sobie radziły w bezpośredniej konkurencji w trakcie wyścigu na torze Łódź. Mam nadzieję, że film bardziej taki luźny o charakterze vlogowym Wam się spodoba. Serdecznie zapraszam, oglądajcie ze mną.
Tutaj mamy wyjazd, jadą w ten sposób, tak jak jest wyznaczona ta najbardziej kręta i najdłuższa konfiguracja przez 17 zakrętów. Tutaj dookoła płyty poślizgowej.
Nie da się pojechać inaczej, tak?
Jak się uprą, to wszystko się da.
Aha.
Tędy jedziemy, tutaj mamy start i stop pomiaru, tak? Jeżeli zjeżdżamy, to zjeżdżamy tutaj.
Sławku, tutaj taka inicjatywa jest.
Panie Sławku, w zeszłym roku na jesieni uczestniczyliśmy w takim ekozlot.
Tak, tak.
My byliśmy i zdobyliśmy taki puchar za wygranie na ćwierć mili, ze spalinową co prawda, ale Warszawą M20.
A, super. A, ale wygraliście. A, no to super.
I przywieźliśmy ten puchar, żeby stanowił taki, no to o co gramy. Że jeżeli pan nas prześcignie, to on się będzie należał panu.
A, rozumiem. <laughs> To przejmuję ten puchar. No dobra, to jest się o co ścigać. No to Robert, to ty przejmij wobec tego jako sędzia.
Tak. I panowie, przerwę wam, będzie czas na gadanie.
Dobra, trzeba jechać.
Proszę, rozgrzejcie maszyny. Każdy z was po 2-3 okrążenia, a potem razem z sędzią, z pomiarem czasu, ze mną wyścigowy tor. Na tor wyjeżdża najpierw Sławek ze swoim elektrycznym maluchem, chłopaki z syrenką. Sytuacja wygląda tak, z inicjatywy Pawła i Tomka mamy tutaj oto ten puchar do wygrania. Ja za chwileczkę ze Sławkiem, który ma numer 1, jest naszym number one, jeżeli chodzi o te łódzkie elektryki, wystartuję i zaraz zobaczymy, na czym stoimy. Proszę bardzo. Chłopaki są do tego stopnia profesjonalistami, że będą dopompowywane koła. Tutaj każdy centymetr jest ważny. Puchar odstawiam w tym miejscu. Będzie na nas czekał. Za chwileczkę wrócimy. I pierwszy wyścig jadę ja ze Sławkiem, żeby było jednakowe dociążenie. Będę to rejestrował.
Dobrze, robimy dwa kółka czy jedno?
2, 3, 2, 1, start.
Oj, nie zmieniłem biegu, no nic. Także startujemy dość leniwie, ale to jest jeszcze nie wyścig.
Jesteśmy już na torze. Sławek ma doświadczenie, bo ścigał się w rajdach.
No, ale ten samochód nie jest przystosowany, nie ma zawieszenia do szybkiej jazdy.
Tutaj dohamowanie, ścinanie, lekkie wzniesienie.
Poza tym nie chcę ryzykować.
Sławek ostro w lewo.
Prawa grawa.
Czuć, słuchajcie, naprawdę czuć te przeciążenia. Może wam się wydawać, że to tylko maluszek, a to jest naprawdę niesamowite wrażenie. Te zakręty są dość ostre, Sławku, chyba.
Tak, no trzeba właśnie do nich podchodzić. O, tu niepotrzebnie odpuściłem. Nie trzeba było.
Wynosi nas, cały czas nas wynosi pięknie. Czuć doświadczenie tutaj w jeździe Sławka. Tutaj mocno ścina zakręt.
Musimy nieco odhamować.
Pierwsze okrążenie razem z wyjściem z toru mamy na poziomie plus minus minuta 45 i od tego liczymy, teraz od przekroczenia tego liczymy pełną start na rozpędzie. Minuta 45. Nie wiecie, jaka to ogromna przyjemność móc obserwować skoncentrowanego na swojej robocie kierowcę. Mam nadzieję, że będą słychać te opony piszczące. Niesamowita sprawa. Czuję się niesamowicie bezpieczny, pewny.
No tu brakuje dynamiki na wyjściach, niestety. No ale to jest słabiutki silniczek. No. Nawet jak na malucha.
No i czeka nas praktycznie ostatnie zakręty i zaraz będziemy lądować w boksie. Minuta 45 był pierwszy przejazd, drugi mamy już minuta 25. 25 sekund lepiej.
No tak, bo to już było, ale nie chcę rozładowywać bardziej, więc teraz się wycofam.
To mamy napięcie na baterii u ciebie, to widzieliśmy. Ale to domontowałeś, Sławku, bo tego nie było.
To jest dodatkowy, bo generalnie To jest coś, czego na normalnym torze wyścigowym absolutnie nie wolno cofać do tyłu. No ale jesteśmy w warunkach.
W warunkach filmowych. W tym momencie jest to plan filmowy.
Tak. Podstawiam się pod ładowanie, tak?
Tak jest. Gratuluję, Sławku. Świetny wyścig. Zobaczymy, jak pójdzie chłopakom. Tomek, teraz jadę z tobą. Ustawiam zegarek. Dobra, mam wystartowany i mierzę ci dwa czasy. Z wyjazdem z boksu i z wjazdem przelotem.
No dobra, to powiedz, kiedy mam zacząć.
3, 2, 1, start. No, słuchajcie, ja jako pasażer mam wrażenie, że Syrena jest bardziej wyrywna. Taka jest. Maluch Sławka widać, czuć było, że jest mniejszym pojazdem. Tutaj czujecie to? To jest jazda. Też Tomek ma takie jednak zacięcie sportowe. Pięknie tutaj ścina. No niesamowita sprawa, słuchajcie. Jednak wszyscy łódzcy kierowcy elektryków mają zacięcie. Słuchajcie, nie wiecie, co ja tutaj wyprawiam, żeby się utrzymywać na tym fotelu, bo Syrena nie ma pasów. W prawej ręce kamera, w lewej telefon mierzący czas. No to jest niesamowita sprawa. Syrena 105 na torze Łódź. No to jest coś, czego się nie spodziewałem. Minuta, minuta. Ja znam już czas Sławka, Tomek go jeszcze nie zna, ale daje z siebie naprawdę wszystko. Wygląda to bardzo obiecująco. Bardzo. 15 sekund. Tu. Mam wrażenie, że Syrena jest szybsza tutaj, ale też nastawienie Tomka, który chyba nie chce oddać pucharu, jest zdecydowanie lepsze. No i słuchajcie, mamy orientacyjnie 10 sekund szybszy przejazd numer 1. I teraz zobaczymy, jak będzie wyglądał przejazd numer 2. Sławek drugi przejazd zrobił około 20 sekund szybciej. Czyli tutaj mieliśmy minuta 35. Zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Tor Łódź. Takie fantastyczne wrażenia tylko na torze Łódź, słuchajcie. I tylko z takimi ludźmi jak Tomek, Paweł, Sławek. Ach, Mr. Akumulator jest niesamowity, tak nieskromnie o sobie powiem. Co za dzień, co za jazda. Zaczynam czuć się jak Szaranowicz. Zawodnik zbliża się do zakrętu prawego, ostry prawy. Daje wszystko, Syrena prawie staje bokiem, wychodzi, ostry lewy, mocny prawy, ciśnij, dno Tomek, dno, jedziemy! Długa prosta, proszę państwa, mamy to, mamy to. O. Jest minuta w tym miejscu niemalże, przy tym zakręcie, w porównaniu do poprzedniego czasu. Pamiętaj, że teraz zjeżdżamy już do boksu, Tomek.
No i zobaczymy, jak to wygląda. Minuta 5 sekund.
Ale meta jest lotna.
Tak jest.
Także przejadę i się wycofam.
Tak. A, no tak, zrób dokładnie tak jak Sławek. Dokładnie, zrób tak samo. Mamy to, jest... No. 1 minuta 25. Drugi przejazd jest dość podobny do przejazdu Sławka. Okej, mamy to. Przejazd numer 2 jest bardzo podobny do tego, co było u Sławka. Zaraz wszystko będziemy patrzeć. Zobaczymy po pomiarze tutaj jakby pomiar sprzętu przy użyciu już jakby obróbki materiałowej pomoże nam wszystko zrobić. Natomiast mamy też pomiar czasu, który ufundowała nam firma tutaj Tor Łódź i zaraz zobaczymy.
Dasz, Robert, czasy w takim razie.
Pierwszy przejazd miał o 20 sekund szybszy, ale drugi przejazd był równy czasowo.
Aha.
Drugi przejazd był równy czasowo.
Tak, czyli...
Ona jakby miała, no ty zacząłeś z innego biegu tutaj i teraz panowie, ten puchar, który stoi tam, zadecyduje ten przejazd. Wyjeżdżamy na tor, tak? Wy we dwóch, ja ze Sławkiem, ustawiamy się równo i startujemy. Wszystko rejestruje dron.
Ale i co? I robimy pełne okrążenie, czy pełne dwa?
Robimy pełne okrążenie, a pełne dwa zróbmy.
No dobrze, zresztą już po pierwszym będzie widać, któreś auto zapewne wysunie się na prowadzenie i będzie wiadomo.
Na prowadzenie. Tak jest. Panowie, ustawiamy się w tym miejscu. Proszę, podjedziemy do nich.
3, 2, 1. Tak, oni są szybsi.
Ale są też ciężsi. Przed nami elektryczna syrena.
No bardzo porównywalnie, ale oni są jednak szybsi. Troszkę nadganiamy techniką, ale nie mocą.
Tak jest.
O, to ten mój Opel obejrzał niech leży. Nie pod nogą.
Nie miałem pojęcia, że technika jest aż tak decydująca w wyścigu.
No tak, także oni na pewno osiągowo są lepsi, ale rzeczywiście ja troszkę nadrabiam techniką.
Ręka mistrza więcej znaczy niż narzędzia u partaczy, jak to mawiają budowlańcy.
<laughs>
Dobrze, mamy spory fragment prostej, zobaczymy, jak to wygląda. Jedziemy.
No syrenka odjeżdża. Trzeba odhamować. No właśnie, no tu na technice troszkę.
No, trzymamy się, trzymamy się i to bardzo równo. W sumie to jakby nam trochę zajeżdżali drogę.
Troszkę tak i nie będziemy z nimi walczyć oczywiście.
Jest to niesamowity wyścig, no pasjonujący, równiutko.
Prawie równo. Można powiedzieć, że prawie równiusieńko.
Ale technika robi swoje. To jest, słuchajcie, no czuć tutaj przy jeździe Sławka, że to jest naprawdę wyuczone, wytrenowane. Moment, kiedy dociskany jest hamulec, moment, kiedy jest odpuszczany, dodawany gaz, wejście w zakrętach. To naprawdę, Sławku, czuć kilometry wyjeżdżone przez ciebie.
No być może, <laughs> ja mnie jest trudno.
Ja, Sławku, no ja wiem, jak się czuję tutaj przy tobie jako pilot.
Chłopcy też się wprawiają już teraz. Ja...
Tak.
No i bym uznał, że to jest koniec wyścigu.
Tak, tak, tak.
Chłopaki zachowują puchar.
Tak jest.
No, jedziemy czy zawracamy?
Zrównaj się tutaj, może z nimi zapytamy ich ten, jaki jest plan. Poczekaj.
No, Paweł, wielkie gratulacje.
Ile nerwów.
<laughs>
I na każdym zakręcie pan nas swoją techniką doganiał.
No, więc jednak technika, czyli osiągi lepsze wasze,
My lepiej przyspieszamy, a pan nadrabia techniką.
a technika ta.
No to teraz zobaczmy, jak Sławek będzie jechał trochę z przodu. Panowie, 3.
A, to poczekaj.
Czekajcie, przygotujcie się.
Ale już jedziemy tylko, wjeżdżamy, zjeżdżamy do boksu.
I zjeżdżamy do boksu. Zobaczymy, czy oni dadzą radę. 3, start!
Ja myślę, że oni się już nauczyli wiele po tych paru przejazdach.
Tak. To jest kwestia doświadczenia. Elektryczna Syrena jest za nami, zobaczcie. Mamy ją w lusterku. Zobaczymy, czy chłopaki będą w stanie dotrzymać tutaj kroku, tak jak Sławek siedział im idealnie na kole. Tak, oni tutaj zostają troszeczkę w tyle. Widzicie, tutaj jazda zawodowa Sławka. A chłopcy są na zakręcie dalej. To jest moment, kiedy będą mieć potencjalną możliwość zbliżenia się do nas, ale już znowu wchodzimy w zakręt, kolejny zakręt. Jeden. Tu jest taki górka, wzniesienie jest w tym miejscu, prawda?
Tym, że to jest tak. Tutaj
Blisko chłopcy są, blisko, blisko, blisko siedzą nam na ogonie. I wjeżdżamy do boksu. No. Mamy to.
ja podjeżdżam, a chociaż nie wiem, czy się będę ładował, ale...
Od razu pod ładowareczkę. A podłącz, może na chwilę pójdziemy do kącika kawowego, na chwileczkę.
No właśnie, jeszcze pogadać to niech się...
Tak jest. Pawle, uratowałeś puchar? Jeszcze nie w tym roku.
Słuchaj, wielkie gratulacje, naprawdę, Pawełku, bo jak na właśnie nowicjuszy nie ścigających się i autem, no takim to jeździcie super.
No bardzo dziękuję.
Tym bardziej, że widać było z okrążenia na okrążenie, że się uczycie.
No jak zaczynamy, to się uczymy.
Tak. To coraz lepiej.
Bardzo dziękuję.
Pasów nie ma.
Nie ma.
No bo to jest dobra. To jest pedały tylko dwa. Ręcznie jest założone.
Tak.
Zapłon kluczykiem czy czym innym? Tak jak u mnie.
U nas włącza się.
Dobra. I to rzeczywiście woltomierz i amperomierz są prawdziwe.
To jest do przodu, do tyłu, tak.
I do przodu, do tyłu. Dobra, już. No to do przodu.
Tylko trzeba odpalić tak jak spalinowego u nas, bo nie ruszy inaczej.
A. Dobra, jaki bieg mamy?
Jest na trójce chyba, albo czwórce.
I trójką jedziemy?
My jechaliśmy na trójce cały czas.
Cały czas trójką. O, no zrywna jest bez porównania lepiej. Ja nie będę usiłował wygrać wyścigu,
Słuchajcie, za kierownicą Syreny elektrycznej Sławek, konstruktor elektrycznego maluszka.
ale ślicznie, no prowadzi się znakomicie.
Ja byłem zaskoczony, że aż tak dużo można sobie pozwolić tą syreną, bo my jej tak nie eksploatowaliśmy.
Tak. No nie, bo nie było oczywiście. No tak, ma takie te syreny szarpania, ale to...
Aha, czy o, fotel się coś. Chyba się załamał fotel.
<laughs> Nie, przesunął się.
Chyba wyskoczył po prostu.
Albo coś się tak.
Jesteśmy na torze Łódź, słuchajcie.
Natomiast co jeszcze? A właśnie. Czy to jest amperomierz rzeczywisty, amperomierze i woltomierze? Czy fałszujące?
Tu jest stopień naładowania baterii, a tu amperomierz, ale on jest wyskalowany do 800 amperów, więc te wychyły tak ciężko dokładną wartość z niego odczytać.
Aha. A, czyli wychylenia są.
Ale wskazania są dokładne, tylko...
Ale świetnie się jeździ. Słuchajcie, to jak wy chcecie objechać malucha, to też bardzo proszę.
Tak, to ja bardzo chętnie maluchem bym się przejechał.
Proszę, proszę, oczywiście.
Tylko to może Paweł pierwszy by wisiadł, a ja Pawła wezmę na przejażdżkę syreną.
Dobra. Czy właśnie, czy hamowanie odzyskowe jest automatyczne po puszczeniu gazu?
Tak, z tym, że jest w takim umiarkowanym stopniu teraz.
A. No to się zgadza. Ja też mam umiarkowany stopień, ale ja mam dopiero jak leciutko dotknę hamulca.
Paweł, mamy pozwolenie na pokółku malucha.
Jasne.
Siadaj, Paweł.
Nie wiem, jeszcze nigdy nie jechałem syreną, a tym bardziej elektryczną i tym bardziej na torze.
A tym bardziej elektryczną.
Ale to pojadę bardzo wolno, bo szkoda byłoby tak pięknego samochodu zniszczyć i uszkodzić. Lepiej się rozkoszować jazdą czymś takim, bo nigdy w życiu nie jeździłem ani spalinową, a elektryczną jadę pierwszy raz w życiu.
Techniczne pytanie, on się wygasił czy wyłączył?
Tak? Wygasił.
Dobra.
O, jaka przygoda. Odzyskujemy energię teraz. Kliknął silnik na rekuperację. Lewy, prawy i pełna prosta. Tutaj mamy pod górę 60 km na godzinę osiąga syrenka. Pamiętajcie, że ta bateria już jest dość solidnie wymęczona, bo to już kilka kółek. I tutaj mamy i dodajemy jej gazu w zakręcie. I jesteśmy. Podglądałem Sławka Wysmyka. Widziałem, że on tutaj dość mocno ścina ten zakręt. Widziałem, że tu wychodzi do zewnętrznej. I tutaj widziałem, że ścina. Tutaj widziałem, że odpuszcza. O.
Piękne.
Tutaj trochę więcej miejsca.
<laughs> Wystarczy mi. <laughs> Paweł, jak wrażenia?
No super. Bardziej cywilizowane auto, to czuć od razu.
Sławku, obawiasz się przekazać chłopakom swój wóz?
Nie, broń Boże, mam zaufanie pełne. Dlaczego biorę syrenkę?
O, słuchajcie, no jest barter, już jest załatwione. Za kierownicą Tomek.
Można jechać.
Tylko chyba czwórka jest.
Ja nie wiem, czy... No to może z czwórki też ruszyć, ale będzie bardzo wołowaty.
No na tej dwójce nie jest takiego.
Jakby komfortowiej jest, prawda, w maluchu, bo jest w zasadzie takim, no, autkiem z końcówki lat 80., początek 90. Co o tym myślicie?
Mhm. No zdecydowanie, no, bardziej wyciszony, lepiej to zawieszenie pracuje.
20 lat różnią te samochody, nie? Między sobą.
Mhm.
Ja ci zapewniam rekuperację z tyłu.
Ale
<laughs>
też jednocześnie czuć, że mniej jest tej mocy pod pedałem gazu dostępnej.
Ale wiesz, jak byłem zaskoczony waszą syrenką. Genialny samochód, jak pięknie się jeździ. Od tego zakrętu poczułem się jak rajdowiec. <laughs> O. Ale poszedł. Żebyśmy nie musieli lakierować.
No właśnie.
Kundel.
Tomek, klatki bezpieczeństwa nie ma, także po twojej głowie się przeturlamy.
No. Tak. A bo wasi ojcowie się znają. Znaczy twój ojciec ze Sławkiem.
Tak, okazuje się, że się razem walczyli o puchar małego Fiata.
Też się ścigał twój ojciec.
To znaczy w klasie mały Fiat walczyli ze sobą, a może razem w jednym łódzkim teamie, może tak to trzeba powiedzieć.
Mhm.
W wyścigach.
I o tym się dowiedziałeś dopiero wczoraj.
Dokładnie wczoraj, kiedy rozmawiałem z tatą o tym, że że dzisiaj czeka mnie taka wspaniała przygoda.
Niesamowita sprawa, popatrz się, kurczę, no. Człowiek teoretycznie, którego no, znałeś tylko z maila, z jakiegoś tam filmu na moim kanale, nagle się okazuje, że to jest człowiek, który twojego ojca zna.
Dokładnie. No i a zapewnił to wszystko Robert Mazurek ze Szczecina.
Tak, tak, ale to podjedź pod ładowarkę dla Sławka, żeby troszeczkę mu doładować. Cała przyjemność po mojej stronie, chłopaki, to ogromna przyjemność spędzenia z wami trochę czasu, wyrwania się z pracy.
Najlepszy czas macie lepszy. Bo ja mam najlepszy czas 1:34, a wy macie 1:32.
Jezu, prześcignęliśmy
Żadna różnica.
Mhm.
mistrza.
O, Robert, jeszcze z tobą.
Bardzo ci dziękuję.
Ja również, dzięki.
Ogromna przyjemność i do następnego.
Dla mnie też. No hej.
Dziękuję. Witam kolejnego konstruktora maluszka. Chłopaki, serdeczne dzięki. To był fantastyczny wyścig.
No, to my dziękujemy.
To było naprawdę coś takiego.
I mam nadzieję, że się uda coś więcej z tego zrobić. Tutaj zobacz, Tor Łódź i to jest mega fajna miejscówa.
Należy jasno powiedzieć, że nie oszczędzaliśmy dzisiaj naszej syreny.
Widać, że ona dość ostro wchodziła w zakręty, bo zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie jest tak dość solidnie przytarta. Oczywiście jest dość ciepło, bo tak jak obiecałem, załatwiłem odpowiednią temperaturę, odpowiednie słońce. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się umawialiśmy, dałem gwarancję, że będzie porządna temperatura.
A miało lać, to prawda.
A miało lać.
Jak Robert daje gwarancję, to znaczy, że tak będzie.
A teraz apel do tych z Was, którzy dokonali samodzielnej konwersji. Jeżeli macie ciekawy pojazd, którego przerobiliście na elektryka, dokonaliście ciekawej konwersji ze spalinowy na elektryka, dajcie znać. Pod spodem w opisie zostawiam adres e-mailowy. Napiszcie, jeżeli chcielibyście, abyśmy nagrali materiał i pokazali Wasze cudo światu. Pokażmy je na kanale mrAkumulator, bo na pewno warto, aby te rzeczy ujrzało światło dzienne. Jeżeli film się podobał, pamiętaj, aby lajkować. Jeżeli tematyka kanału mrAkumulator jest dla Ciebie ważna, mega ważnym wtedy dla mnie jest to, abyś subskrybował. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć!